Film jest sztuką, wszechsztuką, bo ma wszystko. Ma dźwięk, ma obraz, ma słowo, ma kolor, ma także sztuki wszystkie niejako.
Kina szły z dymem.
Tuż obok ratusza, na skraju pięknego parku z charakterystyczną rzeźbą ślimaka, w sąsiedztwie miejskiej fosy i Czerwonego Kościoła znajduje się jeden z najważniejszych iławskich zabytków. Mowa o stuletnim budynku kinoteatru Pasja, dawniej znanym jako Teatr Miejski, Kino Lenino, Kino Dziesiąta Muza, a na samym początku Stadthalle, czyli przedwojenna hala miejska. Historia obiektu sięga 1916 roku, w którym to rozpoczęła się jego budowa. Niestety przeciągająca się wojna zmieniła priorytety przemysłu i gospodarki Niemiec, dlatego prace zostały wstrzymane. W roku 1922 niestrudzony ówczesny burmistrz Karl Friedrich Giese wraz ze swoimi współpracownikami doprowadzili do ukończenia prac i oddania budynku do użytku. Widownia hali miejskiej, mogąca pomieścić blisko 1000 osób, stała się wówczas centrum życia społecznego. Scena Stadthalle była świadkiem różnych wydarzeń związanych z życiem miasta, uroczystości patriotycznych, spotkań hobbystów, zebrań biznesowych oraz wieców wyborczych ówczesnych partii politycznych. Historia odnotowała m.in. spotkanie, podczas którego inżynier Nieckau przedstawił program prac NSDAP nad wyborami 22 września 1930 roku.
Po zakończeniu działań wojennych budynek pełnił bardzo ważną rolę w społeczeństwie składającym się z osadników i nielicznej ludności miejscowej. Koniecznością było zintegrowanie tak różnorodnej ludności, by w miejsce mozaiki językowo-kulturowej mogła powstać polska wspólnota mieszkańców, połączona tym samym polskim językiem, kulturą i patriotyzmem. Historycy przez lata zadawali sobie pytanie, jak to możliwe, że budynek dzisiejszego kinoteatru w ogóle przetrwał do naszych czasów i że nie spotkał go los Starego Miasta, ratusza czy okolicznych kamienic w Iławie, które w większej części zostały zniszczone. Wiemy z historii, że obiekty te były z zawziętością dewastowane i podpalane przez Armię Czerwoną. Iławscy regionaliści tłumaczą ten fakt zaadaptowaniem budynku kinoteatru na potrzeby rosyjskiej administracji. Hala miejska pozostała nietknięta, bo była Rosjanom zwyczajnie potrzebna. Dopiero kiedy z miasta ustępowała komendantura wojenna Armii Czerwonej, budynek kinoteatru miał zostać spalony. Zapobiegła temu zdarzeniu grupa młodych Polaków, która otwarcie przeciwstawiła się podpalaczom. Mówi o tym zachowana notatka urzędnicza. Nie są znane szczegóły tego zdarzenia, ale wiadomo, że Maksymilian Grabowski, pierwszy polski burmistrz Iławy, szanowany i doceniany urzędnik, pojechał aż do Warszawy w sprawie wyróżnienia młodych bohaterów. Po wojnie w polskiej kulturze i sztuce oraz działalności społeczno-kulturalnej widziano ważny czynnik integrujący, bo choć istniał radiowęzeł, to nie funkcjonowała prasa lokalna. Bezzwłocznie przystąpiono do organizowania życia kulturalnego miasta. W 1946 roku przez członków Związku Zawodowego Pracowników Państwowych utworzone zostało w powojennej Iławie koło dramatyczne. Założycielem był Stanisław Borowiecki. Dzięki staraniom członków związku odremontowano przedwojenną miejską halę, którą oddano do użytku w styczniu 1947 roku. Z protokołów Rady Miejskiej wynika, że radni docenili wkład finansowy koła dramatycznego w Teatr Miejski i większością głosów uchwalili wydzierżawienie budynku Teatru Miejskiego kołu dramatycznemu, jednocześnie zapewniając sobie gwarancję nieodpłatnego korzystania z sali na potrzeby organizacji seansów kina objazdowego. Budynek teatru miał w czasach swojej świetności widownię mogącą pomieścić 650 osób i scenę o powierzchni 85 m2. Premierowym spektaklem wystawianym przez koło dramatyczne na deskach sceny w odremontowanym Teatrze Miejskim była sztuka Brunona Winawera Roztwór profesora Pytla. Duża aktywność koła dramatycznego sprawiła, że wdzięczna publiczność nadała grupie teatralnej miano Teatru Miasta Iławy. 30 listopada 1950 roku na mocy uchwały Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Iławie do użytku publiczności iławskiej zostało oddane kino. Do Prezydium Miejskiej Rady Narodowej wpłynął wniosek od przedsiębiorstwa Film Polski o nadanie kinu nazwy Stalingrad lub Lenino.
Radni po dyskusji nadali kinu nazwę Lenino. W uzasadnieniu tego wyboru podano, że czynią to z pobudek patriotycznych, gdyż pod Lenino walczyli i ginęli polscy żołnierze, którzy w walkach o Stalingrad nie brali udziału. W 1974 roku kierownictwo nad kinem Lenino objęła Irena Nowicka, wspierana w upowszechnianiu sztuki filmowej przez Radę Artystyczną Kina Studyjnego.
No ja świeżutko miałam zrobione i technikum kinematografii do upowszechniania filmu i później studia w kulturoznawstwie też z upowszechnianiem filmu, więc mnie to szalenie fascynowało. Chciałam jak najwięcej pokazać, jak najwięcej ludzi przygarnąć do kultury filmowej. No kino potrzebowało bardzo remontu, no więc próbowaliśmy najpierw go trochę domyć, doczyścić. Było dużo zaniedbań w sensie wyposażenia. Stare fotele skrzypiące. No i przy jeszcze technicznych możliwościach dawnych nie zawsze odbiór filmu mógł satysfakcjonować widza. To było przykre, ale ludzie się garnęli do kultury. Najpierw złożyłam wnioski o otwarcie kina studyjnego. A dlaczego? Jako jedno w rejonie. Bo mogłam brać filmy z Filmoteki Narodowej i robić bloki filmowe, w których tematycznie łączyłam. Czy to przegląd okazjonalny, czy przegląd lektur dla szkół, czy filmy z festiwalu nagrodzone. I kluby filmowe powstały we wszystkich szkołach. Miały swoje kąciki filmowe, miały swoje zespoły zarządzania, takie trójki filmowe. I ta młodzież, włączając się w pracę kina, tworzyła niejako zaplecze edukacyjne poprzez film i kulturę. To takie ważne sprawy dla społeczności lokalnej. Natomiast powstała na bazie kina studyjnego Rada Artystyczna Kina, która, proszę sobie wyobrazić, poza małymi wyjątkami ludzie odeszli na zawsze, niektórzy, zastępowali ich inni. I proszę sobie wyobrazić, że ta Rada Artystyczna Kina przetrwała do 2004 roku, tworząc niejako bazę i podkład pod to kino ambitne. Zaczęliśmy zapraszać gości do nas, do Iławy, na bazie naszych tematycznych przeglądów. No, spotkaliśmy wielu ludzi filmu, reżyserów i aktorów, i operatorów filmowych. Serca tych młodych ludzi ten film wkradł się tak jako pasja, jako działalność, jako szaleństwo takie, jak na tamte czasy nie było tyle rozrywek, więc film był czymś ukochanym. Działo się wiele, a więc i wiele było niespodziewanych sytuacji, wiele stresu, bo się woziło filmy czasami z innych kin na dokładkę, taką przekładkę, jak to mówili filmowcy. I tak, jak leciała jedna rolka taśmy w Iławie, to drugą w tym czasie trzeba było przywieźć z Lubawy albo z Ostródy. Tak woziliśmy ogniem i mieczem. W związku z czym w tym czasie trzeba było się zmieścić, ile trwała ta rolka filmowa, na przykład 30 minut czy 40, to trzeba było dowieść gorącą rolkę z drugiego kina, ją zdążyć przewinąć, nałożyć i żeby publiczność nie odczuła. Bywało różnie. Czasami się spóźnialiśmy. Wszyscy cierpliwie czekali na tej sali. Zaprosiłam na Sami Swoi, wyświetlaliśmy trylogię. Sami Swoi, nie ma mocnych tam i tak dalej. I pana Pawlaka Wacława właśnie na spotkanie z publicznością. No i przeliczyłam się, bo tak jak są balkony dzisiaj, to ja miałam full ludzi na balkonach, na całej widowni 300 osób, na balkonach z 500, a kino było stare, balkony trzeszczały, spod balkonów zaczęły się wysypywać tynki, bo obciążenie było za duże i moje życie zawisło na włosku. Ja tak się bałam strasznie do końca tego spotkania, żeby nie runęły te balkony, bo pan Wacław jeszcze sobie wymyślił i biegał między ludźmi, przytupywał na balkonach i na scenie, no ale skończyło się dobrze.
W 1983 roku w kinie Lenino przeprowadzono kolejny remont. Po sporządzeniu odpowiedniej dokumentacji i uzyskaniu zgody Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków rozpoczęto rekonstrukcję budynku.
Część specjalistycznych prac przeprowadziły pracownie sztuk plastycznych z Olsztyna. W obiekcie wymieniono całkowicie instalację elektryczną oraz położono na nim nowy dach. Sala kinowa otrzymała piękny wystrój. Widownia po remoncie liczyła 304 miejsca. Co ciekawe, przez cały czas remontu kino funkcjonowało nieprzerwanie.
W 90 roku zaczęła się likwidacja struktur kinowych. No i kino trzeba było przejąć albo w ajencję, albo w Urząd Miasta. I właśnie w roku 90 przejęłam kino jako ajent na 15 lat, aż do remontu kina. I w roku 2000 chyba piątym podeszliśmy do remontu kapitalnego kina. No i ja już przekazałam kino, już nie pracowałam od tego czasu. Także dziękuję, historia jest długa i trzeba by książkę napisać, ale to się nie da. <laughs>
Od roku 2000 budynek kinoteatru jest siedzibą Iławskiego Centrum Kultury. 30 grudnia 2002 roku został wpisany do rejestru zabytków nieruchomych województwa warmińsko-mazurskiego. W latach 2005-2007 przy wsparciu unijnym obiekt przeszedł gruntowną modernizację i zyskał pogłębioną profesjonalną scenę teatralną, opuszczaną kurtynę, ekran kinowy, nową widownię na 220 miejsc. Został wyposażony w najlepszy w tamtym momencie sprzęt audiowizualny i osprzęt sceniczno-teatralny. Po zakończonym remoncie budynek stał się ponownie siedzibą Iławskiego Centrum Kultury, które przejęło zarządzanie kinem. W ogłoszonym wśród mieszkańców Iławy konkursie na nową nazwę kina wygrała nazwa Kino Pasja. W trakcie remontu w specjalnym pojemniku umieszczono w wieżyczce kina kapsułę czasu z dokumentami dotyczącymi życia miasta na początku XXI wieku oraz przesłaniem burmistrza Włodzimierza Ptasznika dla przyszłych pokoleń. Ma to być niespodzianka dla potomków, którzy za kilkadziesiąt lat przystąpią do kolejnego gruntownego remontu zabytku.
Moja przygoda z kinem w Iławie zaczęła się dosyć dawno, w latach 70. Jak dzisiaj pamiętam, pierwszy film, na który tutaj przyszedłem, to była Godzilla. Potworne tłumy ludzi, problemy z kupnem biletu, miałem wtedy chyba 8 lat. Później po prostu chodziłem do tego kina, czasy licealne, DKF, Kieślowski, Zanussi. Pracować zacząłem tutaj 14 lat temu i zacząłem pracę jeszcze na projektorach analogowych, czyli wyświetlaliśmy z normalnej taśmy filmowej, co wiązało się z dosyć dużym stresem, hałasem. Było to bardzo głośne urządzenie, dwa urządzenia, bo projektory były dwa. W tej chwili dysponujemy projektorem cyfrowym, co jest oczywiste w XXI wieku.
Zupełnie inny rodzaj pracy, no jest to praktycznie praca z komputerem. Filmy przesyłane w tej chwili są do nas już przez internet. Nie musimy jeździć na dworzec po odbiór rolek i dużych kartonów 20-kilogramowych z filmem. No poza tym największym plusem jest to, że w epoce kina analogowego, żeby wyświetlić film, trzeba było mieć kopię. W tej chwili kopia jest dostępna we wszystkich kinach w Polsce i na świecie praktycznie jednocześnie. Nie ma żadnych ograniczeń i wszystkie filmy mogą, wszystkie kina, przepraszam, mogą grać film jednocześnie. Kiedyś to było niemożliwe. Największe hity w epoce kina analogowego były produkowane w 130-140 kopiach na całą Polskę, czyli tylko tyle kin mogło je grać. W tej chwili grać mogą wszystkie kina. Film przyjeżdżał w kartonie, było to 6-7 małych rolek, ważyło to około 25 kg. Trzeba było te rolki poprzycinać, posklejać w dwie duże role, które się zakładało na dwa projektory, które tutaj stały. Było głośno. Poziom hałasu dochodził do 120 dB. Pracowaliśmy w słuchawkach. W połowie każdego filmu, jeżeli oglądacie Państwo stare filmy w telewizji czy gdzieś na streamingu, czasami w górnym prawym rogu widać takie dwa znaczki. Trójkącik i kółeczko. Jest to bezpośrednie przełożenie z taśmy filmowej, ponieważ to był znak dla kinooperatora, że musi zatrzymać jeden projektor i uruchomić drugi. I te znaczki pozwalały na płynne przejście między szpulami, żeby widzowie nie mieli dyskomfortu jakiejkolwiek przerwy. Zdarzały się też sytuacje trochę stresujące. Nie wiem, pewnie młodsi nie wiedzą, o co chodzi, ale starsi na pewno pamiętają serial Bonanza, którego czołówka wyglądała w ten sposób, że paliła się klatka filmowa na ekranie. Miałem też taki przypadek, że zatrzymała mi się taśma w projektorze i dosłownie to samo miałem na ekranie naszego kina, czyli palącą się, topiącą się klatkę filmową. Ostatnie te taśmy filmowe były już niepalne, ale jeszcze w latach 20. poprzedniego wieku największym niebezpieczeństwem dla kina było to, że zapalą się taśmy celuloidowe, ponieważ one się paliły jak proch. Kina szły z dymem. Nie były to odosobnione przypadki, zwłaszcza w latach 20. XX wieku w Stanach, wiadomo, <clears throat> ojczyzna filmów. Graliśmy ten film tydzień, 2 tygodnie. Trzeba było to wszystko znowu porozklejać, pozwijać na małe rolki, wysłać. Przesyłało się przeważnie pociągami, ponieważ był to najpewniejszy sposób dostarczenia do następnego kina, które miało ten film wyświetlać. Tym bardziej, że czasami wysyłaliśmy nawet do Zakopanego <laughs> te filmy i one musiały być w ciągu doby na miejscu.
Ale odpukać przeważnie odbywało się to bez żadnych poślizgów. Zakładanie filmu na projektor było dosyć skomplikowane, ponieważ samo przeciągnięcie tej taśmy przez rolki, właściwe ustawienie jakiegoś tam luzu, który był technologicznie potrzebny, było dosyć skomplikowane, z tym, że no jak ktoś już to zrobił kilkadziesiąt razy, to miał to <laughs> w palcach. Klejenie filmu i przecinanie przy użyciu odpowiedniego sprzętu, tutaj mamy taką maszynkę do przecinania i klejenia, nie jest rzeczą trudną. Po prostu trzeba było tylko dbać, żeby nie przeciąć kadru w połowie, ale tak jak powinno to być. I nic z tych rzeczy wtedy nie widać na ekranie. Przy zachowaniu odrobiny dokładności i staranności można to zrobić i efekt jest zadowalający. Powiem nawet więcej, że ja czasami wolałbym nawet obejrzeć film jeszcze w wersji analogowej niż teraz te gładkie i <laughs> wysublimowane wersje cyfrowe. Moja współpraca z panią Ireną Nowicką, która była wtedy szefową kina i która ściągnęła mnie do czytania, do uprawiania w cudzysłowie <laughs> zawodu lektora, zaczęła się w ten sposób, że kiedyś prowadziłem w Radiu Wama audycje filmowe i ona mnie usłyszała po prostu w tym radiu, skontaktowała się ze mną i poprosiła mnie, czy nie mógłbym przeczytać tego Parku Jurajskiego na początek, ponieważ jeszcze w latach 90. Niektóre filmy nawet dla młodzieży były bez dubbingu, tylko z napisami. No, zgodziłem się na tą współpracę, która też przyniosła mi, nie ukrywam, pewien profit, ponieważ pani Irena obiecała mi, że dopóki ona będzie zarządzać tym kinem, ja mam bezpłatny wstęp na wszystkie filmy. Korzystałem z tego skwapliwie.
Kolejne ważne wydarzenie w funkcjonowaniu nowego kina Pasja przyniósł rok 2013. Iława dołączyła do sieci polskich kin cyfrowych jako pierwsze miasto Warmii i Mazur. Tutejsze kino znalazło się wśród zaledwie 11 placówek w kraju wyróżnionych dofinansowaniem Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. Dzięki temu udało się wymienić analogowy projektor do wyświetlania filmów na projektor cyfrowy. Skończyła się epoka dostarczania taśm z kopiami filmowymi, ich przewijania i klejenia. Cyfryzacja pozwoliła zapewnić mieszkańcom nowości filmowe w dużo lepszej jakości. Dzięki wymianie projektora w iławskim kinie do dziś możemy oglądać projekcje w technologii 3D. Dzisiaj budynek kinoteatru to nowoczesny obiekt, który jest nie tylko kinem. Odbywają się w nim koncerty, spektakle teatralne, wydarzenia kulturalne, patriotyczne i charytatywne.
Na scenie organizowane są okolicznościowe uroczystości miejskie. Tu prezentowane są wystawy malarskie oraz rzeźbiarskie. Kinoteatr jest także miejscem edukacji młodzieży. To przestrzeń budowania relacji, kształtowania tożsamości jednostkowej i zbiorowej przy dużym zaangażowaniu rodzimych chórów, orkiestr, zespołów muzycznych i artystów indywidualnych.
Świętujemy stulecie budynku kinoteatru Pasja, który jest miejscem spotkań ludzi, centrum kultury, sztuki, rozrywki. Tętni życiem kulturalnym, muzycznym, filmowym, teatralnym od ponad 100 lat. To wszystko może mieć miejsce dzięki niezwykłym ludziom, twórcom kultury, pracownikom instytucji, dzięki publiczności. To oni przez ponad 100 lat w murach tego budynku dzielą się pasją, zamiłowaniem do sztuki, przekazują ważne wartości. Ten jubileusz to przede wszystkim ich święto. Dziękuję za wszystko. Budynek kinoteatru to również przestrzeń szeroko pojętego rozwoju. Drodzy Państwo, mieszkańcy Iławy, goście odwiedzający nasze miasto, serdecznie zapraszam do współtworzenia potencjału tego wyjątkowego miejsca. Projektujmy wspólnie bezcenne doświadczenia kolejnych pokoleń. Zapraszam do Kinoteatru Pasja w Iławie.